Dzień dobry, eTurbo chciał Państwu zaprezentować serwis eTurbo Press, gdzie mamy system SEO Journalist. Jest to system dynamicznego promptingu, gdzie tak naprawdę z treści, które zostały wygenerowane przez dziennikarza, możemy utworzyć bardziej zoptymalizowane treści. Dla przykładu weźmiemy sobie artykuł z wałbrzych24.com. Była ostatnio tutaj awaria łączy Orange i powstał taki króciutki artykuł na ten temat. No i żeby stworzyć bardziej treściwy, bardziej angażujący i zoptymalizowany pod wyszukiwarki artykuł, wchodzimy na eTurbo Press, tam dajemy sekcję demo i tak naprawdę wklejamy tą treść z tytułem, jak i z całą zawartością. I system jest tak stworzony, że analizuje tą treść, tworzy odpowiedni prompt do tego i będzie ją optymalizował pod kątem czytelności, pod kątem zawartości słów kluczowych i zaangażowania uczestnika. Mamy cztery różne możliwości: standard, emocje, poprawny i monoblok. One są wyżej opisane, ale to głównym celem jest tylko prezentacja samego modelu. Weźmiemy standard i wygenerujemy treść, która będzie odpowiednio zoptymalizowana pod wyszukiwarki. Potrwa to do około minuty, bo system musi przeanalizować tekst, wygenerować prompt i potem odpowiednio za pomocą sztucznej inteligencji całą tą zawartość zoptymalizować do wyszukiwarek. Głównym naszym celem było właśnie optymalizacja treści pod kątem wyszukiwarek i tego, jak będą się indeksować i pozycjonować późniejsze wyniki. Za chwilkę powinniśmy uzyskać wynik. Troszeczkę to trwa, tak jak powiedziałem, ten system jest bardziej skomplikowany i wielopoziomowy. O, i mamy wygenerowaną treść. Tutaj u góry mamy tak jakby zmienne, które wprowadzaliśmy i poniżej artykuł z wyznaczonymi słowami kluczowymi, z opisem sekcji, z podziałem na podsekcje, czyli to będą podtytuły, nagłówki, tak, tytuł, nagłówki i sekcje o odpowiedniej zawartości słów kluczowych. Możemy też wybrać inne modele, tak?
Model emocjonalny jest bardziej nasycony tak jakby zaangażowaniem narratora, większą ilość pytań retorycznych i większa ilość, jak to powiedzieć, jest taki skalowanie emocji w nim zawarte. Tak jak powiedziałem, generowanie treści trwa do minuty, więc powinniśmy jeszcze chwileczkę poczekać. To jest dosyć dynamiczny system, ponieważ on po analizie tekstu dobiera odpowiedni prompt, który będzie dopiero generowany. Za każdym razem jest on inny. Jest to kompletnie inny artykuł, inaczej napisany, zupełnie innym zaangażowaniem odbiorcy. W porównaniu do treści wejściowych jest nie do porównania. I naprawdę potrafi zaoszczędzić bardzo dużo czasu, jeżeli chodzi o pracę dziennikarską. Tak naprawdę nie musimy całkowicie budować tego systemu od początku, tylko generujemy treść z faktami i ewentualnie ją dostosowujemy do tego, co chcemy uzyskać. Jest to dosyć rewolucyjne narzędzie. Staraliśmy się to jak najbardziej zoptymalizować pod kątem pracy z robotami Google'a, tak? Żeby procesy indeksowania tutaj mocniej wzmocnić, a nie zastępować pracę dziennikarską. Poza tym system czasami tworzy drobnego rodzaju błędy i jednak monitoring człowieka i tutaj proces zaangażowania dziennikarza jest bardzo ważny pod kątem tego, co on chce uzyskać. Tu mamy już inny model, poprawny, który jest najbardziej zbliżony do sztuki dziennikarskiej. Jest więcej tak zwanych fact checkingu, mniej skalowania emocji, mniej pytań retorycznych. To wszystko, co dzisiaj Państwu chciałem zaprezentować, a wszystkie opisy modeli, jak i możliwości najlepiej przetestować we własnym zakresie. Dziękuję bardzo.